Fela, spokój. No hej wam, cześć. Dzisiaj jesteśmy tutaj z naszym kangurem. Miał być też na filmie Szarik, ale akurat gdzieś poleciał. A jest teraz... Ona czuje, bo mam jedzenie dla niej. Jest teraz chwila, gdzie pogoda się trochę uspokoiła, bo ostatnio to naprawdę szalejemy z tą pogodą. Oj, ale patrzcie. No ale poczekaj ładnie. Proszę. Smaczne? Jeszcze chcesz? No. No, mieliśmy porozmawiać o Szariku, no bo w tym tygodniu będzie... Tylko ładnie czekaj, tak? Ej, nie, nie wolno tak. Masz poczekać. W tym tygodniu będzie u Szarika weterynarz, bo z nim to nie jest takie, że tak powiem, prosty temat. Bo on ogólnie obcych ludzi nie lubi, a już weterynarza to w ogóle, no także trzeba będzie to zrobić. No masz, Felka. Trzeba to będzie zrobić sposobem z nim. Pewnie dostanie jakąś tabletkę na uspokojenie. No i zobaczymy. Też mam dla niego na takie sytuacje kaganiec, no. Tak czy tak. Proszę. Tak czy tak jakoś to musi być zrobione. No z tą łapą, no. Widać, że samo mu to nie odejdzie. Tak, Fela? Smakołyki fajne? Proszę. Miały być dla ciebie i dla Szarika, ale no, on mimo tej nie do końca sprawnej łapy, no i tak idzie sobie pobiegać czasami. No co? Tak, tak, smaczne. Się zastanawiacie, czemu daję Feli takie kiełbaski, no to no, kupuję czasami w sklepie. Przecenione są. Nazywa się to bigosowe. Takie różne końcówki, jakiś tam szynek, często bardzo fajnych, jakichś kabanosów. <laughs> Jak patrzy. Dobra, ostatni dostajesz, bo za dużo. Bo to miało być dla ciebie i dla Szarika, masz. Dobry pies. I czasami to kupuję, bo to cenowo wychodzi, jakby kupił jakąś karmę w puszce. A są całkiem fajne te jedzonka, tak? I co, łobuzie? Idziemy?
Ty jesteś normalnie z tym skakaniem dzisiaj coś. Nie możesz się wyskakać. Szariczka nie ma, no ale no. Oczywiście po tej wizycie weterynarza powiem co i jak. Też sam jestem ciekaw, od czego to. Ogólnie go boli łapa, którą jak był mały miał złamaną. Nie wiem, możliwe, że to ma jakiś związek. Może to od tego. Zobaczymy, co weterynarz powie. O! Patrzcie, kto przyszedł. <laughs> Czekaj, Szarik, bo zostało jeszcze. Zostało jeszcze dla ciebie, proszę. Tylko nie zjedz mi ręki, jakbyś mógł. Ty już, Fela, swoje zjadłeś. Załapałeś się na końcówkę, Szarik. Proszę. No widzisz. Kto późno przychodzi, ten mało dostaje kiełbasek. <laughs> To jakoś tak. Dobra, to co, my lecimy. Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. O, trzeba się napić deszczówki. No i cześć.